Okej, skoro już jesteśmy w tym ogromnym sklepie, to wybierzmy coś. No ba, dobra. A ja pójdę tam sobie bardziej do szczotek i perfumów, a tym może bardziej te wiesz, te ubieralne rzeczy. O, nawet widzę ozdobę, co ty masz. No rzeczywiście, kupiłam ją w tym sklepie, dobra. To ja się idę tam rozglądnąć, a ty tam, okej? Okej. Co ja mam tutaj robić? Uuu, kolczyki, ale ładne. Przymierz je. Takich perfumów to ja nie potrzebuję. To też nie. To jest może takie ładne, więc to może też wezmę. Okej. Okay. Sprawdzam to, co u Elwiry. Tyle jest tutaj do wyboru. Nie, wezmę jednak ten perfum. Najbardziej on mi się podoba. Przepraszam panią, nic się nie szkodzi. Dobra, to idę zobaczyć, co tam jest u Kaniny. O, jest tu. Kanina. O, cześć Elwira. Popatrz, wzięłam sobie takie piękne kolczyki i taką piękną, piękną bluzkę. No i biorę ten perfumik, no i o, ten czerwony kwiatek. Bardzo mi się podoba. To idziemy do kasy? Okej. Dobrze, to razem będzie 180 zł. Dobrze. Dobra, ja mam stówę, a ty? Ja mam też stówę. Okej, to reszcie będzie reszta 10. Okej. Przepraszam, a czy dołączyć siatkę? Tak. Może być. To ja już to szybciutko pakuję. Dobrze. Proszę, to dla pani. Pań? Dziękujemy. Chodź, chodź Kanina. W domu Elwiry.